Wonga szybkie pożyczki przez internet. Wśród firm pożyczkowych, które aktywnie działają na polskim rynku, zdecydowanie wyróżnia się marka Wonga. Jest dosyć mocno reklamowana, dlatego o ofercie tego parabanku z pewnością słyszał każdy. To, co wyróżnia ofertę Wonga od kilkunastu innych parabanków, jest dostępność zarówno szybkich chwilówek, jak i pożyczek ratalnych, które można rozłożyć na raty dopasowane do możliwości spłaty. Sprawdź kilka słów o firmie. Marka Wonga jest jednym z finansowych graczy o ugruntowanej pozycji na rynku. Firma powstała w Wielkiej Brytanii w dwa tysiące siódmym roku, jednak od dwa tysiące dziewiętnastego roku ma wyłącznie polskiego właściciela ze stuprocentowo polskim kapitałem. W codziennej działalności marka stosuje zasadę przejrzystości, elastyczności i selektywności. Już na etapie wnioskowania o pożyczkę klienci znają wszystkie jej koszty, mogą dopasować wysokość pożyczanej kwoty i termin spłaty do indywidualnych potrzeb i możliwości. Wonga dokładnie też sprawdza wnioskodawców, stosując zasadę odpowiedzialnego pożyczania. W ofercie Wonga dostępne są pożyczki o dużej rozpiętości kwotowej, można pożyczyć od pięćdziesięciu do dwudziestu tysięcy złotych nawet na czterdzieści osiem rat. Kwota przyznanej pożyczki jest jednak uzależniona od oceny zdolności kredytowej. Wonga sprawdza swoich klientów w bazach kredytowych i w rejestrach dłużników. Pożyczki dostępne są wyłącznie dla klientów, którzy mają pozytywną historię kredytową, nie posiadają niespłaconych zobowiązań i terminowo regulowali do tej pory wszystkie raty pożyczek czy kredytów. Zasady udzielania pożyczek. Aby otrzymać pożyczkę w Wonga, warto dobrze zapoznać się ze stroną internetową firmy. Wszystkie formalności odbywają się bowiem online. Zanim się zarejestrujesz i złożysz wniosek, sprawdź informacje na temat firmy, zasad udzielania pożyczek, a także zastanów się, czy będziesz w stanie spłacić pożyczkę w terminie. Pożyczki pozabankowe zdecydowanie nie są dobrą propozycją dla osób, które mają kłopoty finansowe i zaciągają kolejną pożyczkę na spłatę poprzedniej. Pierwszym krokiem do złożenia wniosku pożyczkowego jest zarejestrowanie się na stronie internetowej Wonga. Potrzebne będą do tego dane z dowodu osobistego, a także przelew weryfikacyjny wykonany z banku, w którym posiadamy indywidualne konto. Koniecznie trzeba również posiadać aktywny numer telefonu komórkowego. Pożyczki w Wonga dostępne są dla osób pełnoletnich, obywateli polskich, z pozytywną historią kredytową. Po złożeniu wniosku trzeba poczekać na jego weryfikację. Jeśli decyzja pożyczkowa jest pozytywna, wszystkie kolejne formalności odbywają się błyskawicznie, a dodatkowe środki szybko trafiają na konto bankowe wnioskodawcy.
Wśród zalet korzystania z oferty Wonga warto wymienić między innymi brak górnej granicy wieku, każdy dorosły obywatel może wnioskować o pożyczkę, jedna rata gratis, a także możliwość trzykrotnego, bezpłatnego przedłużenia terminu spłaty pożyczki. Firma zapewnia również stałą i bezproblemową obsługę klienta. Biuro obsługi klienta działa przez siedem dni w tygodniu. Nowi klienci mają możliwość skorzystania z pierwszej pożyczki gratis, natomiast stali klienci mają dostęp do pełnego atrakcyjnych rabatów programu korzyści. Opinie o Wonga. Marka Wonga jest niewątpliwie jedną z najbardziej znanych i uznanych firm pożyczkowych działających na polskim rynku. O jakości jej usług może świadczyć liczba zadowolonych klientów, którzy po jednorazowym skorzystaniu z oferty wracają do Wonga wielokrotnie. Jasne zasady, wysoka elastyczność, możliwość dopasowania pożyczki do indywidualnych potrzeb to zalety, które podkreślają stali klienci firmy. Niewątpliwym atutem jest również możliwość spłacania zobowiązania w ratach, jest to o wiele wygodniejsze niż jednorazowa spłata sporej kwoty, z czym mamy do czynienia w większości innych firm pożyczkowych. Jeśli szukasz sprawdzonej, przetestowanej i bezpiecznej pożyczki pozabankowej, sprawdź ofertę Wonga i przekonaj się, jak szybko dodatkowe środki znajdą się na Twoim koncie bankowym.